No to nic nie poradzę. Na zdrowie.
Widzisz?
Kurwa, takie kęsy się bierze.
Ja pierdolę.
Takie kęsy bierze prawdziwy dzik. Takie.
Nie wiem, a takie dziwne, taki mały.
Naraz. Połykaj.
A jaki port? Tak.
I to ja lubię. Tu widzę progres. Warto pracować nad tym psem. Bardzo.
Mecz jest, Pago.
Nie mogę wskoczyć na pociąg.
Ale kurwa durna gra. Ale fejra przyjebałem, nie?
Ten pociąg mi przewyjebał.
Idę się przejść.
O, ten firebox jest. Z chuja to jest.
Kocia łapa, stalowy pazur, neurochirurg krzyczy nienasycony u zatrutych wrót paranoi. Schizofrenik dwudziestego pierwszego wieku, hejka naklejka, D.
Nie wiem, co powiedzieć. Hejka naklejka.
Ale zassana runda to była. Zassana.
Cześć, Mateusz. Nie, mam w... Dla Krzyża nie wiem właśnie.
Uuu, Kamila! Nie ma to, nie pokazuj Kamila! Zabij, zabij go. Kamila! Ma Mateusz, weź!
Za Mati płacę w dolarach.
Jezus, weź! Nie stresuj mnie!
Freddy się pokazał!
Przestań!
O, dobra, bo będzie
Będę. Pokaż, pokaż Frediego?
Kamila?
Dwóch na!
Mówisz masz.
Dzięki.
Czy ten?
Kamila jak rzuca, ona tam, ona się pomyliła, chciała pięć wysłać, a wysłała pięćdziesiąt, ale nie mówmy jej tego, wiesz. Niech myśli, że wysłała pięć. Dzięki za pięć złotych.
No ja tak potrafię, mogę ci pomagać tam jakoś z drugiej strony.
Dobra, czekaj.
Ja dostałem, więc się trochę boję tego środka. Idę Matrix się wcelować, wiesz?
No.
Mogli przejść sobie Matrix.
Zagram po.
Co to się stało?
Odpuść.
Leży. Posadzisz mnie?
Ej, mam pięć pestek, nie?
Mid, mid. Ja cofnę.
pięć pestek mam tylko.
Jest ten mid. Smok na Matrixie jest.
Patrzę ci Matrix. A może nie, bo może po...
Także ja mogę mieć ewentualnie dzień wodospadu dzisiaj.
Dzień wodospadu? Nie. Wyobraziłem to sobie.
Nie, lepiej nie, lepiej nie. Siemanko, siemanko.
Cześć, Oman, siema.
Ale ten łeb. Cześć Wazelim, Roczek, dzięki wielkie.
P Z, na razie na tym swoim pogram. Celowniku. Znaczy to na tym, co teraz zrobiłem.
Mid, one mid.
Robsa to ja kurwa. Base clear. Robsa to ja widzisz, nawet nie celuję do niego, mów wypierdalam kurwa. Bułę taką kurwa!
Mroz będzie miała bucha.
Się wkurwiłem.
Ninja, ninja. Jeszcze defuse.
Widział co było.
Nie, nie, nie widział, nie widział. Masz defa, możesz...
Wiem, wiem, wiem.
I smoke masz.
Wiem. Dobra, to ja tego.
Za...
Cio, cio.
Czas się kończy. Nie!
Nie,
No kurde, wszystko popsuł, jak mógł, no. <laughs> Kurde, blade.
Potrzebował.
E, gramy, nie? Gramy. No, Lecho może rzucić. No co jest snajper?
<laughs> Co to jest ty? Halo, szefowa. Szefowa, halo. Halo. Ale nikt nie patrzy na streamie. Nikt nie patrzy. Nikt nie patrzy. Nie uciekaj. Nie uciekaj. Halo. Siemanko. Musiałem jej założyć na ten.
Ja się tu staram, jak mogę w tym sensie. Pytam się, gdzie jest moja...
jedenaście procent i marzenia.
Bo chciałem się pochwalić.
Moni?
Nie, nie, Monia to widziała.
A.
Monia napisała, że jak będzie trzymać cycki na stojakach, to i tak będzie nas oglądać. Powiem ci tak, hizi, według mnie ma tutaj olbrzymią szansę na zwycięstwo. Naprawdę. jedenaście procent dla ciebie to jest aż, aż za dużo.
Dlaczego tak sądzisz, przyjacielu?
No bo dobrze wbiłeś, dobry ticket, odpowiednia suma.
Zaraz zobaczymy w takim.
Niezły procent, niezły procent. No i ja tutaj...
No to short. Łatwiutko, kurwa, jak losa nie mam, to ich kasuję. Kasowando mocno. Let's go, guys. Ale porobieni. I can drop one, I can drop one. I dropped one. Ja też wygrałem rundę.
No.
Dwóch, trzech, trzech, trzech.
Jeszcze jeden.
Po headzie, po headzie jestem.
No, zamknięci są.
Środek leci. Chyba.
Maybe.
Tak mi się wydawało.
Nice.
No i kurde, i super panowie! Kurde, jedziemy z nimi! Come on! I goście w szoku. Zobaczcie, jak żeśmy to dobrze zrobili, kurde. Wszystko było idealnie.
To idę tu A?
Jak chcesz, to możesz iść na.
No, ja pójdę ja też.
Ja pójdę na długo.
No, ja też. A dropa ktoś ogarnie?
Nie no, żartowałem teraz.
Siema, Ernie.
Ciężko się robi loda, bo ja nigdy nie próbowałem.
Właśnie niech Ania powie, czy to jest ciężka robota, czy nie?
Tutaj zastanawiamy, czy to jest ciężka robota, czy nie. A, widzisz? Zależy, czy ktoś lubi robić, czy nie. To znaczy ktoś, to znaczy coś.
Eee.
Ktoś.
Eee.
Od C T może być
taki tak. Dobrze, teraz e, zakładamy, że Ewrzyn ma snajperkę i po raz...
Fajnie.
Na, na C idziemy.
Super.
Szans.
Aj!
Straciliśmy cel Bravo.
Kareta, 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 pago chuj, pago gnój.
O kurwa, Zygi, ty gnoju, ty chuju, ty gnoju. Czwarty miesiąc. One mid. No trafiam jak... I have no idea, short.
One is pushing long.
Ja nie, nie.
Long dead.
Ale nie słyszałem strzałów.
Nice. One is middle close door.
Siema Paweł. Siema Juniorem. Dzięki Ziggy, dzięki chuju.
Izak po trzydzieści fragów leci.
Nie mogą na razie.
Ja mam
Wcelowany w ciebie, wcelowany Izak w ciebie.
Za W P czy z czym?
Nie wiem właśnie, ale był tu gdzie
B jest puste, halo.
No ale chodź po bambę, musimy pójść.
Bambę.
Chodź po bambę.
Mam i ja.
To teraz wygramy wszystko, nie?
Rzuć Izak teraz.
Bamba!
Ale tam czwórka szczęśliwa
Leć B! Izak, dawaj. Niszczysz to. B, jedziemy.
Dobrze.
Smoka na mołota rzucę, nie martwcie się.
Dawaj po bambę.
Ja flashuję raz i palę od razu podest.
Daj tego smoka od razu na wyjście, ty już rzuć ten.
To.
O kurwa, sorry, ty! Ale...
Jak ty to zrobiłeś?
Tak weź kurwa, stary, jazda do przodu!
Co to było?
Czyli co wyjebałeś?
Co to była za akcja?
Czyli sześciu wyjebałeś?
Sześciu.
Ta, sześć, sześć.
Wybiegamy, wybiegamy. Awka dziś jest. Ta wupa.
Pod drewnem jest.
Ta, pod drewnem, drewno.
O nie. O nie!
dwadzieścia H P pod drewnem.
O!
Został ryja.
Ty, dostał głowę! Dostał głowę za dziewięć trzy.
Co to było? Co my tam zrobiliśmy na tym nanie? Goście spod drewna nas wyciął. Nam dojazd.
Nie, dobrze, dobrze, najedzony pies.
Nie wiem, teraz pójść Od, od nogi.
Za- zakład? Zaraz mu lepsze niż od eski.
Paka jest.
On też pójdzie od nogi, od nogi, od nogi ci przyjdzie. <laughs> Słyszałeś go. Przy B S-ie, na cycach, bez kitu. Naprawdę, Paweł.
O Boż! O Boż!
Ile miał?
Nie wiem, nie trafiłem go!
Że niektóre dziewczyny... Może nie powinienem o tym mówić, ale to mnie wkurza i muszę to powiedzieć.
Mnie też, no.
Podchodzą do tego tematu, jakby to była jakaś nie wiadomo jaka ciężka robota. Że tam powiesz, o nie, że mi się nie chce, albo że coś tam, nie?
No ja nie wiem.
Ja czasami mam wrażenie, że one się zachowują, Jakby to, jakby to dla nich było, jakby to dla tych dziewczyn było jakieś tam, nie wiem, jakaś taka ciężka, ciężka robota.
Ja nie mam porównania. O, chyba, chyba środek
Mida trzech dojeżdżał. No trzech. Idą po
Nie mówiąc o tych, co w ogóle nie robią. Schody.
No i sobie tak idzie, idzie, w ogóle się nie spojrzała w moją stronę oczywiście, nie? E, no i tak wiesz, podjechałem jej praktycznie, wiesz, pod tyłek, nie? I tak mówi, o ty mendo, i jej klaksonem. A ona, wow, wystraszona cała, poleciała, jeszcze obrażona na mnie, ty. Może chciała, żebym ją pierdolnął, nie?
No, może chciała coś tam.
No właśnie.
Niektórzy się podkładają. E, czy pogramy dzisiaj w Battlefielda? Może pogramy. A jak będziecie do nas dzisiaj mili i sympatyczni, to może nawet dostaniecie kod do Battlefielda dzisiaj.
No dobra, paka została, no nie.
Nie, wyjebać pakę, nie wiesz. Idź, nie idź tu, underpassem, na dół. Mhm.
Po cichu?
Po cichu, po cichu, po cichu, po cichu.
No Jezu, zobacz, jak się wywalają, Mateo, przegramy to jeszcze.
<laughs> Brudny. Na shifcie i włącznik.
Ale tu jest chyba u góry.
No to nie przejmuj się.
A, no nie, to było najgorsze full auto na świecie! <laughs> Mateo! <laughs> Nie, to było najgorsze. Nie, chodź, wejdziesz za mnie, bo to było najgorsze na świecie, co zrobiłam, ty. Nie wierzę. Aż mi się sukienka, zobacz, jak się znowu...
O jest!
O ty mendo jedna.
Siema, people.
Tam do góry jest bandyci uzbrojony.
Famać. Skąd on kąpy jedne? Mm!
Dobra, żarty się skończyli. Chodź ta.
I przed nami kolejne spotkanie w ramach finałów E S L Pro League, tym razem Cloud nine kontra FaZe Clan. I widzimy właśnie na mapie teraz dwa pojedynek na długiej. Sytuacja pięć na dwa, pozostaje Rain oraz Karrigan. No i jeszcze frag od Rain, ale to dopiero pierwszy dla zawodników atakujących. W tym momencie Rain pozostaje sam, ale ten jeszcze dzielnie walczy. Kolejny frag od niego, Rain po raz trzeci, jeden H P Rain. No to było zdecydowanie za mało, żeby ugrać tę rundę. Także rundę pistoletową wygrywają zawodnicy z Ameryki, czyli Cloud nine.
Myślisz, że coś będzie?
No, nie, myślę, że bomby lecą. Odejdź, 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 do mnie chodź, szybko.
Kurde, ja nie wiem, gdzie te bomby lecą.
Szybko, szybko, szybko.
O Jezus!
Chciałem cię zostawić. Właśnie chciałem ci pokazać, że bomby też tutaj są, nie?
Mhm. A... Aha. A po czym poznać, że są bomby?
Bo słyszysz tak jak... Siu, piu.
Dobra, ale ja nawet nie myślałem spojrzeć.